Dzień dobry Pani Marto, odpowiadam na Pani pytanie dotyczące pracy. Prosi Pani o wykonanie rozkładu na nową pracę, czy to wziąć, czy nie wziąć, czy jaki Pani będzie miała, nie wiem, co dobre, a co złe tam, tak? I czy Pani temu wszystkiemu podoła, żeby z deszczu pod rynnę Pani nie wpadła. Okej. Pani Marta, tu czytam datę urodzenia. Ogólnie na temat tej nowej pracy, szkoda, że nazwy firmy Pani nie podała. Trójka mieczy. Jak się tam Pani będzie czuć? Jak będą odbierać Panią przełożeni, stosunek przełożonych do Pani, współpracowników, Pani obowiązki, finanse i rada dla Pani. Proszę Pani, no powiedziałabym tak, że no od razu pierwsza karta, czyli trójka mieczy na tę firmę, to nie jest dobra karta, tak? To jest, jeśli mówimy o firmach, to jest taka karta testów, inwigilacji, sprawdzania, ale też dziewiątka mieczy to duża trauma, a trójka mieczy to wstęp do traumy. No i teraz tak, zaczynamy. Pani w tej firmie, szóstka kielichów, tęsknota za tym, co było. No, czyli jakby tutaj klucz nam już wyjaśnia. Pierwsza karta, że idzie tam pani i potem żyje przeszłością. I myśli sobie, co ja tutaj robię, po co ja zmieniłam. Było lepiej, a jest gorzej. Stosunek przełożonych. Król buław. No, rygor, krótko mówiąc. Tu człowiek nie ma nic do powiedzenia. Jest, nie wiem, chyba mężczyzna, tak, przełożony, szef, ale nie taki główny szef szefów, tylko no, on tam, nie wiem, no też szef, ale nie szef szefów. To jest człowiek, obok niego są karty siódemka mieczy, to nie jest dobra karta, czyli człowiek, który rządzi, wymaga z zimną krwią, działanie się dla niego liczy, no być może sam działa, tak, ale on musi mieć wszystko gotowe, czyli podaj miety to tu, o, krótko mówiąc. Współpracownicy, siódemka mieczy.
Knucie, obgadywanie, za plecami każdy chodzi i donosi, byleby się ten drugi, trzeci nie dowiedział. Jak pani obowiązki? No właściwie w karcie Księżyca to okaże się, że nie wiadomo, co pani ma robić. Okazałoby się, że nie wiadomo, co pani ma robić. Coś powiedziane jest, a jak przyjdzie to co do czego, to się okaże, że to jest co innego, aniżeli faktycznie ma być. Finanse w dziewiątce mieczy, no lepiej nie mówić już. To po prostu płacz i zgrzytanie zębami. I rada dla pani, szóstka buław. I pozostałe karty tutaj. Karta Sprawiedliwości, dziesiątka kielichów, trójka denarów. Karty mówią tak, pani nie musi brać tej pracy, o którą tutaj pani pyta. Natomiast w krótkim czasie znajdzie pani coś innego, inną firmę do współpracy, gdzie będzie pani w pełni zadowolona emocjonalnie, finansowo. Karta Sprawiedliwości no może tutaj sugerować, ale podkreślam, to jest może, wielkie może, że albo to będzie praca przy jakichś umowach, albo praca, nie wiem, na przykład w sądzie, tak, może być, ale też może być przy jakichś zagadnieniach prawnych, takich szeroko rozumianych, typu podpisywanie umów, pozyskanie klienta, podpisanie umowy i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale to tylko może, bo nie stawiałam tu kart A, z czym to będzie związane, tylko po prostu miałam trzy karty, czyli współpraca, trójka denarów, będzie ktoś pani jakby takim szefem, będzie się pani miała od kogo uczyć, będzie pani zadowolona w dziesiątce kielichów bardzo rodzinnie, sympatycznie, no i ta sprawiedliwość, która mówi o, czy też o umowie zawartej z panią, stabilnej, normalnej, konkretnej. Natomiast no, ta firma chyba dobrze pani tutaj czuje, że może się okazać, znaczy chyba dobrze, pani dobrze czuje, bo karty to potwierdzają, prawda, że summa summarum tęskniła pani by do tego, co było. Dziękuję bardzo.